Konkursy prawdopodobnie były oceniane przez komisję niezależną, gdzie nie znam osób, które były w tej komisji.
Darek Matecki bardzo często widywał się z ministrem Ziobro.
Trzy konkursy z Funduszu Sprawiedliwości i ponad 16 milionów złotych publicznych pieniędzy dla dwóch szczecińskich organizacji powiązanych z Dariuszem Mateckim i Suwerenną Polską.
To były naprawdę całkiem dobrze napisane projekty.
Trzy konkursy, w których uczestniczyły te stowarzyszenia, były najpewniej ustawione.
W śledztwie dotyczącym afery Funduszu Sprawiedliwości zatrzymani i tymczasowo aresztowani zostali prezes Stowarzyszenia Fidei Defensor i były prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Zdrowia. Co pana łączy z Dariuszem Mateckim?
To mój kolega.
To, że ktoś traktuje to jako powiązania, to jest nieprawdą.
Śledczy zarzucają im m.in. przywłaszczenie mienia i pranie pieniędzy. W działalność obu stowarzyszeń były zaangażowane te same osoby.
Są to osoby często powiązane rodzinnie, a także pochodzące z jednego kręgu znajomych.
Taki układ szczeciński.
Doniesienia medialne o tym, że Fundusz Sprawiedliwości stał się folwarkiem, prywatnym folwarkiem suwerennej Polski, nie były dalekie od prawdy.
To Tomasz Mraz, były dyrektor Departamentu Funduszu Sprawiedliwości w Ministerstwie Sprawiedliwości. Mraz jest jedną z osób, którym Prokuratura Krajowa postawiła zarzuty w aferze Funduszu Sprawiedliwości. Mężczyzna złożył zeznania i wyjaśnienia w tym samym śledztwie, w którym na polecenie prokuratorów przeszukano domy najważniejszych polityków suwerennej Polski, w tym Dariusza Mateckiego.
Czasami byliśmy zmuszeni.
Pod koniec maja Tomasz Mraz wystąpił w Sejmie na posiedzeniu Zespołu do Spraw Rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości i wyjawił mechanizmy przyznawania pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości w czasie, gdy resortem kierował Zbigniew Ziobro, szef suwerennej Polski.
Z tego co wiem, Darek Matecki bardzo często widywał się z ministrem Ziobro i prosił go o dofinansowanie jakichś jego działań.
Wielokrotnie pomagałem OSP uzyskać sprzęt, napisać wniosek.
Przyznawał wprost w rozmowie z nami Matecki na 3 miesiące przed tym, jak dyrektor Mraz publicznie powiedział, jak działał Fundusz Sprawiedliwości.
Sprzęt kto przekazywał? Wójtowie.
A bywali tam politycy Solidarnej Polski podczas przekazywania sprzętu?
Bywali to bardzo dobrze, bo dzięki temu podkreślali informacje o tym, że taki fundusz działa i finansowane są działania dla strażaków.
Matecki bardzo interesował się dotacjami z Funduszu Sprawiedliwości, także dla ochotniczych straży pożarnych, co potwierdzają nagrania Tomasza Mraza, do których dotarł portal TVN24.
Ten fragment pochodzi z 2022 roku.
Cokolwiek będzie takiego, nie wiem, strażakowo-futbolowego?
Będzie strażakowe i futbolowe.
Czyli no sportowe. A to wiadomo już jakie mniej więcej kwotki?
Ale DJSA wszystko, tak?
Tak, czyli jednostki to szło.
Mhm. A wiadomo już jakie kwoty?
Myślę, że na jedno i na drugie 15 baniek w PSL kraju, więc nie będą duże kwoty. Mniej więcej połowa wszystkich wolnych środków, które my mamy w tym roku.
Miał 15 podzielić na 41, czy...
Nie, no będziemy tak dzielić na 41.
Czego może dotyczyć liczba 41? Być może Matecki ma na myśli liczbę okręgów wyborczych w wyborach do Sejmu. Tych jest dokładnie 41. Matecki na kilka dni przed wyborami do Sejmu wręczał czek na 130 tysięcy złotych dla OSP.
A kto jest pierwszy na miejscach przestępstw takich jak podpalenia, jak wypadki spowodowane przez pijanych kierowców? Strażacy z OSP. To są najlepiej wydane pieniądze, jak można wydać właśnie te pieniądze z funduszu. Tą część, która dotyczy przeciwdziałania między innymi przestępczości.
Nie chodziło o przeciwdziałanie przestępczości. Chodziło o kupienie głosów i pokazanie, kto tu rządzi.
Politycy kupczyli tymi pieniędzmi. Kupowali głosy, kupowali przychylność w swoich okręgach wyborczych.
Ówczesny dyrektor Departamentu Funduszu Sprawiedliwości nagrywał kierownictwo resortu sprawiedliwości przez blisko 2 lata, co z jednej strony rzuca nowe światło na tę aferę, a z drugiej potwierdza ustalenia dziennikarzy od lat zajmujących się Funduszem Sprawiedliwości.
Dwie fundacje były powiązane z Dariuszem Mateckim i jednocześnie z ówczesnym bodajże wicewojewodą szczecińskim
Dariusz Matecki.
Za chwilę pokażemy, jak działał Układ Szczeciński i jakie relacje łączyły Dariusza Mateckiego z Mateuszem W. Wizerunku tego drugiego już nie możemy pokazywać. Mężczyzna pod koniec października został zatrzymany i tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. Podobnie jak inny bohater tej historii, Adam S. Dlaczego? O tym powiemy za chwilę.
Dzień dobry. Tak,
Przyjrzyjmy się najpierw temu szczecińskiemu politykowi
Nagrywam wszystkich.
i jego znajomościom. Matecki wcześniej był radnym w Szczecinie. Pracował w lasach państwowych kontrolowanych wówczas przez partię Ziobry. Zbierał m.in. podpisy pod ustawą nazwaną przez partię W obronie polskich lasów.
Ale Matecki reprezentował też resort sprawiedliwości w swoim politycznym okręgu. Jak tu w Stargardzie podczas konferencji w ramach Tygodnia Pomocy Pokrzywdzonym Przestępstwem w lutym ubiegłego roku.
Jeśli zostałem gdzieś zaproszony, no to nie wiem, dlaczego mnie podpisano, że byłem jako Ministerstwo Sprawiedliwości.
Być może dlatego, że Matecki był pracownikiem Ministerstwa Sprawiedliwości, kiedy na jego czele stał jeszcze Zbigniew Ziobro. Na obu zdjęciach w towarzystwie Mateckiego jest Mateusz W. To też polityk suwerennej Polski. Co pana łączy z Dariuszem Mateckim?
To mój kolega.
Partyjny kolega Mateckiego jest powiązany z organizacjami, którym resort Zbigniewa Ziobry przyznawał miliony złotych z Funduszu Sprawiedliwości. Stowarzyszenie Przyjaciół Zdrowia powstało w 2012 roku i jak wynika z ich profilu w mediach społecznościowych zajmują się głównie aktywnością fizyczną. Ale w 2020 roku organizacja wygrała konkurs z Funduszu Sprawiedliwości na przeciwdziałanie przestępczości. Jak ujawniło nowe kierownictwo resortu sprawiedliwości, Przyjaciele Zdrowia dostali ponad 7 700 000 złotych. Pieniądze resort Ziobry przyznał w czasie, kiedy prezesem organizacji był właśnie Mateusz W.
Jeśli ktoś się ze mną zna, to nie wyklucza go z tego, że może się ubiegać w publicznych konkursach o dotacje.
Nie widzę takiej możliwości, żeby Dariusz Matecki w jakikolwiek sposób miał wpływ na to, że akurat te dotacje zostały przyznane. Ja myślę, że one zostały przyznane dlatego, że to były naprawdę całkiem dobrze napisane projekty.
Zapewniał kilka miesięcy przed aresztowaniem Mateusz W. Ale według prokuratora zajmującego się tym wątkiem afery Funduszu Sprawiedliwości, konkursy, w których wygrały organizacje powiązane z działaczem suwerennej Polski, nie były uczciwe.
Trzy konkursy, w których uczestniczyły te stowarzyszenia, były najpewniej, potocznie rzecz biorąc, ustawione. Stowarzyszenia te były faworyzowane przez urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości przy przyznaniu tych dotacji.
To faworyzowanie według śledczych polegało na tym, że ludzie ze stowarzyszenia konsultowali z ministerstwem swoje oferty konkursowe jeszcze przed rozstrzygnięciem wyników konkursu. A nie wszyscy startujący mieli taką możliwość.
Projekty tych ofert otrzymywał urzędnik Ministerstwa Sprawiedliwości, dokonywał tam poprawek, uzupełnień, a później taki projekt uzupełniony był składany już przez konkretne stowarzyszenie.
W tej sytuacji nowego znaczenia nabierają słowa Mateusza W. jeszcze sprzed aresztowania.
To były naprawdę całkiem dobrze napisane projekty.
Spójrzmy zatem, co za pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości zrobili Przyjaciele Zdrowia. Na swojej stronie informują, że będą prowadzone 3 serwisy internetowe w celu działań informacyjnych wspierających sieć przeciwdziałania przyczynom przestępczości. I to podkreślmy, jedyna informacja z zakładki aktualności z listopada 2020 roku.
W okresie, kiedy ten projekt, o którym tu mowa, z Funduszu Sprawiedliwości był realizowany, czyli między rokiem 2020 a 2023, innych, z tego co ja wiem, innych projektów nie było.
Te 3 serwisy to Radomskie Info, Lubelskie Info i Szczecińskie 24.
Z tego, co się orientuję, to mieli promować informacje o tym, że można uzyskać pomoc. No i jak pan ocenia, promowały czy nie promowały?
Spójrzmy, są banery z linią pomocy pokrzywdzonym, informacje z kroniki policyjnej, ale również promocja partii Ziobry i samego Mateckiego, wówczas radnego Solidarnej Polski.
Solidarna Polska walczy o bezpieczeństwo energetyczne Polaków.
Zbigniew Ziobro w Nowym Czarnowie. Tematem konferencji polityka klimatyczna Unii Europejskiej oraz poparcie dla Dariusza Mateckiego.
Skuteczna interwencja radnego Mateckiego.
Spotkanie z europosłanką Beatą Kempą w Szczecinie. Rozmowy o przyszłości Polski i poparcie dla Dariusza Mateckiego.
Nie ma pan poczucia, żeby Solidarna Polska wówczas i pan, i pan Dariusz Matecki no byli w wyjątkowy sposób promowani?
Nie mam takiego poczucia. Nie to było celem tych portali i tak nie było.
W, gdy przestał być prezesem Przyjaciół Zdrowia, został wicewojewodą zachodniopomorskim.
Padła taka propozycja ze strony Solidarnej wówczas Polski odnośnie objęcia tego stanowiska wicewojewody.
A kto panu złożył tę propozycję, tak dopytam?
No, władze Solidarnej Polski, myślę, że tak można to ogólnie powiedzieć.
Ale Zbigniew Ziobro osobiście?
Panie redaktorze, no tak jak mówię, no to była decyzja władz Solidarnej Polski.
Nasz rozmówca, gdy już został wicewojewodą, to z Mateckim nawet wspólnie przekazywali czeki dla OSP z Funduszu Sprawiedliwości, a portal finansowany z Funduszu Sprawiedliwości i wydawany przez stowarzyszenie, którym kierował wcześniej W, pisał o nim tak.
Solidarna Polska ma swojego wicewojewodę.
Wicewojewoda wręczył odznaczenia.
Mateusz W. i Dariusz Matecki oczekują wyjaśnień od posła Napieralskiego.
Przypomnijmy, celem portali było szerzenie dostępu do informacji o działaniach Funduszu Sprawiedliwości.
Trudno, żebym się nie pojawiał, skoro prowadziłem działalność urzędową, urzędniczą.
W. i Matecki nie tylko byli bohaterami w serwisie Szczecińskie 24. Już w 2022 roku aktywnie uczestniczyli w rozmowie o rozwoju biznesowym portalu. Politycy martwili się stroną wizerunkową, jeśli w serwisie zaczną pojawiać się inne reklamy niż Funduszu Sprawiedliwości.
Pytanie jest po prostu od strony PR-owej. Czy to, że wpłynie, to jest dobry argument PR-owy, czy też właśnie to, co mówisz ty, Darek, nie? Że to jest czysto, nie mamy żadnych dochodów z reklam i to jest
I nawet odmawiamy, możemy pokazać, że dostawaliśmy oferty, a odmawialiśmy.
że odmawiamy. Wiesz, tak naprawdę jak będą chcieli nas zaatakować, to i też zaatakują, że odmawiamy.
Tak będą atakować.
Nie, no jak będą chcieli, to z każdej strony nas zaatakują, to na pewno, ale nie wiem, bo ja powiem szczerze, ja mam troszeczkę wątpliwości.
Odmawiają pieniędzy, które można by przeznaczyć dla biednych chorych.
To nie będzie 2 tygodnie trzepania jakieś jadczaki, jakieś ekopresy i tak dalej.
To też pytanie, czy my w jakiś VAT nie wejdziemy wtedy na przykład, nie?
No.
Autorką niektórych tekstów o Mateuszu W. Mateckim i Solidarnej Polsce jest Patrycja Szapiel. Kobieta według danych z Krajowego Rejestru Sądowego należy do Stowarzyszenia Przyjaciół Zdrowia. Ale nie tylko.
Halo?
To biuro poselskie Polityka Suwerennej Polski.
Halo, dzień dobry, my do biura poselskiego.
Biuro posła Mateckiego w żaden sposób nie jest oznaczone.
Możemy wejść na chwilkę?
Po kilkunastu minutach otwiera nam pracownica Dariusza Mateckiego. To właśnie Patrycja Szapiel, z którą chcieliśmy porozmawiać o tekstach, które pisała w portalu sfinansowanym z publicznych pieniędzy i współpracy z Dariuszem Mateckim.
No bardzo mi przykro, musiałabym się tu pani wybierała rozmowa. Ja po prostu pani niczego nie powiem.
Proszę pytać tych autorów tych portali.
To pana koleżanka, pana pracowniczka pisała te teksty między innymi.
No a pan się z kimś...
Patrycja.
No dobrze.
Ja nic państwu nie powiem na temat Funduszu Sprawiedliwości.
Już po naszej wizycie w Szczecinie i pytaniach teksty, których autorką była Szapiel, zmieniły podpis. W pierwotnej wersji, dzięki archiwalnej wersji strony, widzimy Patrycję Szapiel. W nowej wersji podpis to redaktor. Zmienił się też adres biura poselskiego. Lokal, z którego wyszła Szapiel, należy do księdza. Matecki za wynajem płacił duchownemu 500 zł miesięcznie, co potwierdziła nam Kancelaria Sejmu. Duchowny, dokładnie pod adresem biura Mateckiego, prowadzi biznes, sprzedaje gry. Już po naszej wizycie Matecki przeniósł biuro na ulicę Dworcową, choć adres korespondencyjny nadal prowadzi do lokalu księdza.
Naszym dzisiejszym gościem jest ksiądz Sylwester Marcula, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, związany także ze środowiskiem w Szczecinie.
To ten sam ksiądz, który występował w materiałach Fidei Defensor
Szczęść Boże.
i promował tę organizację w swoich mediach społecznościowych. Fidei Defensor to inne szczecińskie stowarzyszenie, też dofinansowywane z Funduszu Sprawiedliwości.
Utożsamiam się,
I co ważne, związane z tym samym kręgiem działaczy, co Przyjaciele Zdrowia.
to akurat jest Fidei Defensor.
Do końca ubiegłego roku do szczecińskiej organizacji trafiło z Funduszu Sprawiedliwości ponad 9 milionów złotych. Czy mogło ta znajomość z panem mogła pomóc wygrać te konkursy? Ja nie mówię, że pan kazał im przyznać.
To jeszcze raz panu odpowiadam, że konkursy prawdopodobnie były oceniane przez komisję niezależną, gdzie nie znam osób, które były w tej komisji.
Ale z nagrań Tomasza Mraza wynika, że Marcin Romanowski już wtedy zdawał sobie sprawę, że może być z tego, tu cytat, afera.
Właśnie też chodzi o to, co możemy, a czego nie powinniśmy mówić, nie?
No to od dawna jest informacja o tym, że pracowałem w ministerstwie normalnie do czasu, kiedy się zaangażowałem w kampanię Patryka. A później od chyba początek chyba 2019 wykonuję zlecenie dla Ministerstwa do mediów społecznościowych. Wszędzie była, gdzie tam wszędzie mnie atakowali, podawali sobie dalej ten mój papierek ze zlecenia.
Okej, tylko, czyli w ten sposób, natomiast jakby bardziej miałem na myśli, Tomek, nie to, że my musimy opowiadać, kim jest Darek i co on robi, bo jak atak będzie, że to Darek Matecki dostał 15 milionów, nie? To jakby taki będzie atak.
Znamy kulisy uzyskania jakby tych dotacji przez te stowarzyszenia i wiemy dobrze, że te stowarzyszenia były promowane przez urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości.
Z Fidei Defensor oprócz Mateusza W. związana była Patrycja Szapiel, dziś pracownica biura poselskiego Dariusza Mateckiego. W obu organizacjach działa też Bartłomiej Ilcewicz. To on przeprowadzał wywiad z księdzem, który wynajmował lokal na biuro poselskie Mateckiemu. I to Ilcewicza spotkaliśmy w siedzibie Stowarzyszenia Przyjaciół Zdrowia. Prezesem zarówno Przyjaciół Zdrowia, jak i Fidei Defensor jest Adam S.
To, że ktoś traktuje to jako powiązania, to jest nieprawdą.
Wszystkie te osoby są w kręgu znajomości z Dariuszem Mateckim.
Formalnie nic mnie nie łączy z tymi ludźmi.
Ale nieformalnie działania Mateckiego i organizacji dotowanych przez Fundusz Sprawiedliwości się nakładają i uzupełniają. Jak tu, gdy Adam S. i Matecki porównywali Urząd Marszałkowski do powieści Orwella, albo gdy Matecki, S. i Ilcewicz robili akcję Goń z pomnika bolszewika.
Rzeczywiście pan poseł i wówczesny wojewoda dostarczał nam sporo tak zwanego kontentu, informacji, które mogliśmy publikować, których ludzi interesowało i puszczaliśmy. No.
Pod koniec października zarówno Adam S., jak i Mateusz W. zostali zatrzymani i aresztowani na 3 miesiące.
Zarówno w jednym stowarzyszeniu, jak i w drugim działały te same osoby.
Możemy zrobić taką konferencję.
Mężczyźni tu na wspólnej konferencji o chrystianofobii usłyszeli 4 zarzuty. Chodzi m.in. o przywłaszczenie 16,5 miliona złotych, a także pranie pieniędzy. Wyjaśnijmy w wielkim uproszczeniu, na czym polega to pranie. Pieniądze, które daje ministerstwo, są publiczne, czyli trzeba je wydawać jawnie i tylko na cele, na które są przeznaczone. Obrazowo można powiedzieć, że te pieniądze są ostemplowane jako publiczne. Pranie ma polegać na zmyciu z nich tego stempla. Po co? Bo tak wyprane pieniądze przestają być publiczne i można je wydać na co się chce.
Około 4 miliony złotych zostało w ten sposób rozdysponowane, że środki te zostały sprzeniewierzone z Funduszu Sprawiedliwości.
Zdaniem prokuratury wyglądało to tak. Ministerstwo wypłacało pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości szczecińskim stowarzyszeniom. Organizacje te płaciły kilkunastu osobom za pozorne zatrudnienie. Drugi sposób wyprania pieniędzy to opłacanie faktur za fikcyjne usługi. Zdarzało się też, że płaciły za prawdziwe usługi, ale więcej niż te usługi były warte.
Te osoby, które wystawiały te faktury, zatrzymywały dla siebie tylko część wartości tejże faktury. Po odliczeniu wszystkich kosztów mogło być to kwota 10-15% wartości faktury, natomiast pozostała kwota była jakby wybierana często w bankomatach i przekazywana organizatorom procederu.
Czyli na przykład prezesowi stowarzyszenia, tak?
Na przykład tak.
Od tego momentu pieniądze, które wracały do stowarzyszeń, już nie były publiczne.
Zdarzało się tak, że na przykład organizacją konferencji zajmowała się firma, która tak naprawdę zajmuje się handlem paszami czy handlem mączką rybną, a wystawiała fakturę na organizację konferencji.
Proceder zorganizowany tak, jak opisuje go prokuratura, wydawał się kurą znoszącą złote jaja. Właścicielka firmy paszowej nie chciała z nami rozmawiać.
Nie będę panu żadnego wywiadu udzielała. Sprawa jest w śledztwie. Zapraszam, jak się zakończy, tak? Śledztwo.
Podobnie jak jej mąż. On z kolei zajmuje się systemami bezpieczeństwa, ale też wystawiał faktury na organizację eventów. Oboje usłyszeli zarzuty prania pieniędzy.
Mógłbym powiedzieć, że rzeczywiście ten proceder był systemowy.
Naszym gościom serdecznie dziękujemy.
Jak ustaliliśmy nieoficjalnie, Adrian K. jest kuzynem prezesa Fidei Defensor.
To jest ten sam krąg osób, są to osoby często powiązane rodzinnie, a także pochodzące z jednego kręgu znajomych.
Taki układ szczeciński. W tym procederze według śledczych brał udział jeszcze jeden człowiek. To Grzegorz W.
Grzegorz Krzysztof Sokołowski, którzy pomagali mi w kolportażu ulotek.
To ten sam Grzegorz W., któremu Matecki w 2018 roku dziękował za pomoc w kampanii wyborczej.
Innych osób, które miałyby tego typu kompetencje i też możliwości, pewne zaplecze i zdolności, żeby zrealizować to zadanie, no nie było.
Tak o usługach Grzegorza W. mówił były prezes Przyjaciół Zdrowia jeszcze przed zatrzymaniem i aresztowaniem. Według prokuratury firma W zarabiała na tak zwanych usługach marketingowych. Co ciekawe, w tym samym czasie, gdy płynęły do niego pieniądze od Przyjaciół Zdrowia, jego firma opłacała też reklamy Dariusza Mateckiego na Facebooku. Czy prokuratura bada rolę posła Dariusza Mateckiego w tym układzie?
Postępowanie jest wielowątkowe. Badana jest rola wszelkich osób, które w jakiś sposób mogły wpłynąć na przyznanie dotacji z Funduszu Sprawiedliwości dla tych obu szczecińskich stowarzyszeń. Natomiast z uwagi na to, że w chwili obecnej nie wykonywane są jeszcze czynności z osobą Dariusza Mateckiego, dlatego w tym zakresie jakby nie chciałbym ujawniać zebranego materiału dowodowego.
Koledzy Mateckiego Grzegorz W., Mateusz W. i Adam S. zostali tymczasowo aresztowani na 3 miesiące. Śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań. Artur Warcholiński, TVN24.